Cześć siemanko, to znowu ja Nati i słuchajcie, witam was w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj jesteśmy znowu w Łagowie i dzisiaj pokażę wam grę turystyczną Tajemnice Ziemi Lubuskiej, więc tutaj jest to gra właśnie o Łagowie. Będziemy musieli tak jak zwykle szukać różne w tej grze miejskiej zaznaczone punkty, więc zapraszam do oglądania intro, a to kolejny film na kanale. Właśnie doszliśmy do kolejnego punktu. Jest to brama prowadząca w stronę Berlina. Została zbudowana w XV wieku i była jednym z elementów fortyfikacji miasta. Chroniła osadę służebną i zamek. Jej górna część ma budowę szachulcową. Więc jest to kolejny punkt. Coś podobnego chyba znalazłem. Ośrodek wypoczynkowy przed II wojną światową nazywał się Am See i był własnością bodaj najbardziej ekscentrycznego łagowianina w historii, Leona Pineckiego. Był on zapaśnikiem, do którego przylgnęły określenia Olbrzym z Wielkopolski czy Polska Wieża. Co? Nieważne, ale tu jest taka tablica Leon Stanisław Pinecki. Teraz jest tutaj bar Dewka, a zdjęcie, tak jakby tutaj można zauważyć, że te zdjęcie pasuje, że tutaj są te okrągłe okna, tu jest taki parapet jakby i jest kawałek okna prostokątnego, więc to jest kolejny <laughs> punkt.
Tam na tym wzgórzu znajdował się kiedyś gród. Jak jeszcze nie było zamku, drewniany gród, a to, co widzicie tutaj, to jest... Zamek powstał dopiero potem, a to, co widzicie tutaj, jest to fosa, która otaczała ten gród i w tamtym czasie tak jakby była ona pełna wody, więc teraz ona wyschła. No, zawsze tak jest. Jesteśmy pod zamkiem, a naprzeciwko zamku kaplica i na tym terenie musimy znaleźć, w sensie kościół, i na tym terenie musimy znaleźć kolejne dwie fotografie. A te fotografie, słuchajcie, muszę tu szukać. To jest jedna fotografia i to jest fotografia druga. Te dwie. Słuchajcie, jesteśmy przy kolejnej fotografii. Jest tutaj kościół. Tutaj to jest ta fotografia. A na żywo ta fotografia, słuchajcie, to są te trzy okienka. I już wam czytam opis. Pierwszy kościół świętego Jana Chrzciciela zbudowano stosunkowo późno, bo dopiero w XVIII wieku 1876 roku. Wzniesiono obecną świątynię w stylu neoklasycznym, która początkowo służyła ewangelikom. Po II wojnie światowej kościół przeszedł w ręce katolików. Dziedzictwo Łagowa tworzą nie tylko stare budynki i dzieła sztuki, ale także zabytki techniki. Jednym z nich jest wiadukt kolejowy zbudowany w 1906 roku przy okazji budowy linii kolejowej Międzyrzecz-Toporów, która przyczyniła się do rozwoju Łagowa. Fotografia to takie koło właśnie zrobione tak jakby wyrobione w wiadukcie, a w rzeczywistości jest ono tam. Więc będzie to literka D.
Należy zachować szczególną ostrożność. PKP Cargo. Dziękujemy. Jesteśmy przy kolejnym punkcie gry turystycznej o Łagowie i jest to literka A. Kaplica została zbudowana w 1929 roku jako świątynia katolicka. Początkowo opiekowali się nią księża z Sulęcina, na dziś należy do parafii pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela, której główny kościół znajduje się przy zamku. Budynek jest przykładem architektury drewnianej. Fotografia tutaj jest. Jest to ten krzyż. A w rzeczywistości ten krzyż wygląda tak. Słuchajcie, doszliśmy już do końca gry miejskiej po Łagowie, a hasło wyszło Domak, czyli Gerhard Domagk, czyli urodzony w Łagowie odkrył pierwszy antybakteryjnie skuteczny sulfonamid w 1939 roku, Nagroda Nobla w dziedzinie medycyny. Dostał Nagrodę Nobla i słuchajcie, mieliśmy 7 miejsc do odwiedzenia, bo 7 z nich miało opis, ale na grze miejskiej, tak jak można zauważyć, było 6 fotografii, więc jedno tak jakby było pod puchą, więc musieliśmy odwiedzić wszystkie 7 miejsc, aby dowiedzieć się, która zagadka jest pod puchą, więc teraz dodatkowy bonusik, lecimy. A dzisiaj, a teraz specjalny dla Was bonus z panoramy Łagowa. Za chwilę wejdziemy na wieżę zamku Joannitów w Łagowie. Halo? Ale fajne, tylko tu by się nie dało dostać. Ale podoba mi się. Boję się już wyżej wchodzić. Słuchajcie, weszliśmy właśnie na wieżę, a teraz przebitka na jezioro.